Czy prezydent Jacek Majchrowski zatańczy i zaśpiewa na ceremonii otwarcia Igrzysk Europejskich w Krakowie?
Nie potrzeba Piotra Rubika, bo mamy Jerzego Muzyka. Piotr Bartosz.
Wojciech Jaskółka.
Szanowni Państwo, urzędnicy gnębieni przez nas pismami w końcu odpowiedzieli na część zadawanych przez nas pytań odnośnie parkingów, które im przysługują. No i tutaj odpowiedź jest, przyznam szczerze, Wojtek, taka, jaką się spodziewaliśmy, no bo ponieważ z ujawnionych przez nich informacji wychodzi na to, że jednak mają dla siebie jakieś miejsca parkingowe, za które nie płacą.
Tak, okazało się, że jest 11 parkingów na 331 miejsc. Czy to dużo, czy mało? Dla nas jest to oczywiście dużo, tym bardziej, że Kraków promuje się jako miasto w niedługim czasie wolne od samochodów, no bo taka jest tak naprawdę tendencja Urzędu Miasta. No, pytanie, czy to będzie dotyczyło też urzędników. W tej chwili mają ponad 300 miejsc, a to są tylko miejsca dla samych urzędników, a przypomnijmy, jeszcze są przecież pracownicy spółek miejskich należących do gminy Kraków. Tych miejsc parkingowych tak naprawdę jest więcej, licząc całościowo.
Tak, no i przypomnijmy cały kontekst tej sprawy, bo to jest dosyć istotne. Jak Państwo wiedzą, zostały przeforsowane przez urzędników kolejne podwyżki opłat za parkowanie. No i chcieliśmy zapytać, no jak to się ma, jeżeli urzędnicy bezproblemowo podejmują decyzję, aby te opłaty podnosić, dlaczego nie podnoszą ich sobie sami? Nie wiem, czy nie będziemy postulować i napiszemy petycji w ogóle do Rady Miasta o likwidację tych darmowych stanowisk, miejsc postojowych dla urzędników.
Tak.
Chcecie?
Najpierw jeszcze zapytam dokładnie o lokalizację tych parkingów, bo akurat o to też pytałem, a tutaj nie dostaliśmy odpowiedzi.
A tak, bo... Mhm.
Więc no, nie do końca nam odpowiedzieli na nasze pytanie. Będziemy jeszcze w takim razie dopytywać tych urzędników.
No tak, zresztą jak sami Państwo wiedzą, presja ma sens. Myślę tutaj w związku można nawiązać odnośnie presji. Jeżeli urzędnicy czują na swoich plecach, na swoich barkach oddech niezadowolonych mieszkańców, to podejmują jakieś kroki, by swoje nieprzemyślane decyzje jednak odwołać. I tak jest w przypadku Nowego Miasta, które miało powstać na Rybitwach w Krakowie.
Tak, miała być tam dzielnica nawet na 100 tysięcy mieszkańców, miały być wieżowce, miał być tak zwany Manhattan krakowski. No tutaj oczywiście to była wizja przede wszystkim pana wiceprezydenta Jerzego Muzyka, który nawet fotografował się z makietą tego nowego miasta. Tyle, że on tak naprawdę nie skonsultował, to jest najważniejszy grzech tej inwestycji, nie skonsultował tej inwestycji z przedsiębiorcami, którzy tam przecież mają swoje zakłady pracy, zatrudniają chyba 10 tysięcy osób.
Przedsiębiorcami. 10 tysięcy osób.
Tak, no i tutaj oczywiście snuł swoje plany, zatrudniał do tego urzędników, bo przecież skonstruowanie w ogóle takiego projektu, zamówienie tej makiety, zamówienie wszystkich planów, to tak naprawdę jest ogrom pracy, który został zmarnowany.
To jest jeszcze nic. Jeżeli Państwo wejdą na profil na YouTubie Miasta Kraków, tam jest szereg wizualizacji, które pojawiały się już w przeciągu na pewno roku, które na pewno kosztowały spore pieniądze, jak ten cały krakowski Manhattan ma wyglądać. Będziemy dopytywać w ogóle, ile pieniędzy zostało na to wydanych, bo jeżeli kwoty będą oscylowały w setkach tysięcy złotych, bo takie projekty, takie wizualizacje robione przez specjalistów nie są tanie, no to pytanie, kto za to zapłaci?
No właśnie.
No, w chwili obecnej wiadomo, że my, tylko czy pan Jerzy Muzyk poczuje się winny i nie powinien przypadkiem zrezygnować ze swojego mandatu?
To on oczywiście ten temat będziemy drążyć. Tutaj w ogóle jest bardzo też nieuczciwe zachowanie Urzędu Miasta, które zachęcało przedsiębiorców właśnie do lokowania inwestycji na tym terenie, a już wcześniej powstawało, równolegle niemalże powstawało nowe studium właśnie zagospodarowania tego miejsca, które właśnie zakładało już przeznaczenie tych terenów nie pod przemysł, tylko pod właśnie działalność usługową i mieszkalną.
Tak.
Więc no, taka dwulicowość jest Urzędu Miasta, które z jednej strony przyciąga inwestorów, zachęca ich, a z drugiej strony w pewnym momencie mówi koniec, tu będzie nowy projekt, nowe.
Tak.
Właśnie nawet to porównanie padło, że miała być to inwestycja na miarę Nowej Huty. Takie nawiązanie do komunizmu tak naprawdę.
Tak. Jeszcze brakuje tam Homo Sovieticus w całej w tym pomyśle.
Tak.
Natomiast co jest jeszcze przerażające, przecież tam około 1000 firm, 1000 podmiotów działa na terenie Rybitw. Ci ludzie inwestują tam swoje pieniądze, biorą kredyty na rozwój, na powiedzmy ekspansję, na dalsze rynki swoich przedsiębiorstw. I tak naprawdę zabiera im się to, daje taką niepewną, niestabilną sytuację. No w takich warunkach nie da się prowadzić działalności. Ja się nie dziwię, jeżeli część z tych firm grubo zastanawia się, czy przypadkiem nie opuścić miasta Krakowa, gdzie przecież płacą podatki.
Tak, to jest tak naprawdę też głębsza sytuacja. Pewnie też będziemy o tym dopytywać, bo docelowo ci przedsiębiorcy mieli być przeniesieni na teren Nowej Huty, na teren należący do ArcelorMittal.
Mhm.
Tak się domyślamy, nie tylko my oczywiście, ale też dziennikarze, którzy o tym mówią, że to jest taki sposób na wycofanie się właśnie Mittala z Krakowa, że w ten sposób jakby da się zarobić Mittalowi, przenosząc tą strefę tak jakby przemysłową na teren Nowej Huty.
Tak, ale wyobraźcie sobie Państwo w ogóle ten absurd. 1000 firm, 10 tysięcy pracowników, wybudowane hale, magazyny i tak dalej, przenoszone w zupełnie inne miejsce Krakowa, tylko po to, żeby tam postawić bloki. To jest absurd. Na szczęście radni wycofali się z tej decyzji.
No i co teraz? No, czekamy na pana Jerzego Muzyka i jego dymisję.
Dokładnie tak. A jeżeli chodzi o marnotrawienie pieniędzy, no to tutaj akurat jest o czym mówić w Krakowie. No i przechodzimy do tematu, o którym już mówiliśmy, o Igrzyskach Europejskich. Może tutaj Piotr powie coś o...
No, tak, ja się uśmiecham, bo przyznam się szczerze, no, byłem zaskoczony kwotą, która miała być przekazana na ceremonię otwarcia Igrzysk Europejskich. Media donosiły, że to będzie 15 milionów złotych. A teraz informacja pojawiła się taka, że ta kwota się zwiększy. No wiadomo, inflacja i tak dalej, ale przewidziany budżet ma widełki między 23 a 44 miliony złotych, proszę Państwa.
Podejrzewam, że w tym jest jakaś logika, bo tak, z jednej strony mamy kiepską rangę sportową tej imprezy, dlatego chcemy jakimś mocnym akcentem przypomnieć, powiedzieć światu, że tutaj coś się odbywa w Krakowie. No być może będzie ściągana jakaś gwiazda, która może jakiś skandal wywoła, żeby cały świat mówił o tym miejscu, o Krakowie w kontekście tych igrzysk.
Tak. Masz jakąś propozycję, Wojtek?
My mamy jakiś może bardziej skromny projekt w sensie finansowym, chociaż nie wiadomo, ile zatrudniony artysta by sobie życzył za to. Artysta, to już za chwilę powiem, o kogo chodzi. W każdym razie mamy bardziej ciekawszy pomysł i tańszy, mam nadzieję, dla podatnika. I też myślę, żeby rozgłos światowy był, bo naszą propozycją jest to, aby pan Jacek Majchrowski zaśpiewał i zatańczył podczas ceremonii otwarcia Igrzysk Europejskich. Na pewno byłoby to zauważone przez wszystkich w Polsce, no i pewnie też na świecie.
No, wtórować mu może oczywiście Jerzy Muzyk.
Może.
Zbieżność nazwisk nie jest nieprzypadkowa.
Tak. Znaczy podejrzewam, że to by była kocia muzyka, ale to tym lepiej dla promocji tej imprezy. Bo przy okazji można by było transmisję podpiąć pod Hello Kraków, pod tą nieudaną telewizję i to by zwiększyło może zasięgi tej telewizji.
No tak, tak. Na pewno liczba wyświetleń podbiłaby co najmniej trzykrotnie.
Tak, a mówiąc poważnie, to oczywiście od początku postulowaliśmy rezygnację z tej kiepskiej imprezy. Tym bardziej, że też tutaj akurat mądrość Ślązaków w pewien sposób wyszła, bo nawet na początku, jak była kwestia organizacji tej igrzysk, to była mowa, że Małopolska będzie też współorganizowała to ze Śląskiem.
Współorganizatorem, tak.
Później to ucichło, Śląsk się wycofał, wiedzieli, co robili.
No tak. No pewnie przeczytali, gdzie wcześniej były te igrzyska, więc Białoruś i Azerbejdżan, no nie był, Polska nie była jakoś specjalnie dobrym pomysłem zaraz po nich, więc poszli po rozum do głowy. Niestety nasi krakowscy włodarze tego nie zrobili.
Tak, tym bardziej, że koordynatorem, przypomnijmy, jest pan Sasin, więc no musi być drogo i musi być słabo, więc tutaj tyle.
Tak. No, warto przypomnieć, to jest ten człowiek, który załatwił sprawę konsensusu Turowa, który załatwił sprawę wyborów kopertowych. Co on jeszcze ma na swoim koncie, jakieś dokonania? Nie, przypomnij mi, Wojtek, masz coś takiego?
No, tam chyba jeszcze elektrownia w Ostrołęce, chyba ta nieudana budowa, gdzie poszło 2 miliardy chyba złotych i później chyba No, na wyburzenie kosztowało chyba miliard złotych, a wcześniej inwestycja jeszcze też kilka miliardów, więc
Tak. Tak. No tak, no jak sami Państwo wiedzą, jeżeli za coś bierze się Jacek Sasin, to wygląda to tak, jak wygląda. Cóż, to tyle z lokalnych spraw na chwilę obecną. Zapraszamy do lajkowania i subskrybowania naszego kanału. Myślę, że w tej formule będziemy spotykać się częściej, ponieważ sytuacji absurdalnych, ale też naszych działań w Krakowie jest coraz więcej, więc będziemy o tym głośno mówić. No i myślę, że taki postulat powinien nam towarzyszyć, że najwyższy czas przewietrzyć w krakowskim magistracie.
dokładnie tak. Dziękujemy.
Dziękuję.